Dziewczyny, w tym tygodniu y, zrobimy sobie taki trening, który będzie łączył parę ćwiczeń z poprzednich tygodni. Zaczniemy od ćwiczeń oddechowych, czyli kładziemy się na plecach, wkładamy pod odcinek szyjny ręcznik i ustawiamy sobie kręgosłup w ten sposób, że czujemy kość krzyżową na podłodze, odcinek piersiowy cały, czyli od dołu do góry na podłodze, tak? Odcinek lędźwiowy troszeczkę oddalony od podłogi, na pół centymetra, czyli nie dotykamy, nie podbijamy tutaj miednicy i nie, nie staramy się docisnąć tego odcinka y, lędźwiowego do podłogi, tylko pozwalamy, żeby on delikatnie odsunął się od podłogi, ale nie na tyle, że czujemy, że nasze dolne żebra z tyłu odrywają się razem z odcinkiem lędźwiowym, tak? Czyli klatka piersiowa z tyłu na podłodze, odcinek lędźwiowy lekko oddalony od podłogi, kość krzyżowa na podłodze, guzy kulszowe skierowane w stronę pięt. Tak? Ręce możecie sobie położyć na dolnych żebrach, tutaj na klatce piersiowej z przodu i zaczynamy od swobodnych oddechów. Wdech przez nos z językiem na podniebieniu, usta zamknięte i na wydechu będziemy delikatnie, robiąc dźwięk, próbować wciągnąć do, do, dolne żebra do środka, czyli zamykamy klatkę piersiową z przodu. Klatka piersiowa będzie powoli zbliżać się z wydechem w stronę podłogi. Możecie czuć, że ten odcinek lędźwiowy troszeczkę przybliża się bardziej do podłogi, ale nie przed, prze, przez to, że miednica się podbija, tylko że klatka piersiowa idzie w dół, tak? Czyli miednica jest ustabilizowana, nie rusza się w ogóle, pracujemy tylko od pasa do góry, czyli klatką piersiową. Wdech przez nos, na wydechu robiąc dźwięk s. Czujemy, jak klatka piersiowa się zamyka. Wydech robimy do samego końca, do samego końca. Czujemy, jak mięśnie brzucha nam pięknie się tutaj napinają i zamykają nam ścianę brzucha. I na wdechu powolutku rozprężamy wszystko. Staramy się wdech wciągnąć głęboko do środka klatki piersiowej. Nie napinamy szyi, tak, tylko wciągamy głębiej pod mostek do środka naszej klatki piersiowej. I próbujemy, wykonujemy te, to, to ćwiczenie od ośmiu do dziesięciu razy. Po dziesięciu raz, po, po dziesiątym razie możemy skupić się na na wdechach bardziej tutaj do góry klatki piersiowej. Będziemy trzymać mięśnie brzucha napięte i klatkę piersiową zamkniętą, wdychając powietrze pod mostek i pod obojczyk, tak? Czyli jak do tej pory wciągamy powietrze przez nos, z językiem na podniebieniu, głęboko do klatki piersiowej, nie napinając mięśni szyi, ale tym razem próbujemy ro-, rozprężyć tutaj, tak? Czyli pod obojczykiem, pod mostkiem, tak? Klatkę piersiową. Robimy wdech przez nos. Na wydechu dźwięk sy. Zamykamy klatkę piersiową. Trzymamy na bezdechu trzy sekundy. I mój kolejny wdech jest tutaj, tak? Czyli trzymam żebra w dole, a próbuję otworzyć górę klatki piersiowej. Tak? Robię wdech przez nos, rozprężam, rozprężam, rozprężam i znowu zamykam klatkę wydechem. Wstrzymuję oddech i wdech. Tak? Pod koniec wdechu będziecie czuć, że żebra się podnoszą troszkę do góry i że brz-, brzuch zaczyna się unosić do góry, ale staramy się trzymać jak najdłużej w dole, tak? Czyli początek naszego wdechu idzie do góry klatki piersiowej, koniec wdechu możemy czuć, że tutaj na dole nam się troszeczkę rozpręża i otwiera, tak? To jest ciśnienie śródbrzuszne, ono będzie nam troszkę rozpierać ścianę brzucha.